Dobra, wejdziemy sobie do pierwszego wagonika, tylko odłożę rzeczy. O. Dobra. Okej. No i przejdziemy się pierwszym wagonikiem. Ekipa Light Explorers. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze widać. Dobra, jeszcze poprawimy leciutko. Okej.
A ty co robisz? A ty
No to się przejedźmy. No to co? Pora na pierwszy wagonik. Uhuhu. Ciekawie. To z pewnością, bo ciekawie jest zawsze na ekipie. Ale przyciąga mnie do dołu, kurde. No jest wysoko, ale nie tak wysoko jak z tyłu. O. Dobra. Okej, jedziemy. Uhu! Ja cię kręcę. Ja. No, tylko nie wpadnijmy. No i w tył. W tył jest gorzej. O. Bo się nie czuję tego tak aż jak nie masz wyczucia, gdzie jedziesz. Okej. I koniec.